Tak, jesteśmy znowu u rakiety, bo ma do nas nowe <clears throat> wyzwanie, tak więc dawaj młody, co tam?
Hej, patrzcie, kto tu jest. Zrobimy kolejny bieg, he? A żeby było ciekawiej, jeśli wygrasz, odejdę z gangu Raisa i przejdę do wieży. No, to połamanie nóg.
No i to chyba nie będzie łatwe, co? Tak więc przyjmujemy.
No dobra, jazda z tym koksem.
Średnia trudność, no to zobaczymy. No. Jademy po linie, a potem trzeba się wspiąć. Nie ma siły. Ożeż, kurde. No to był cufal, nie powiem. Cufal nad cufale, że się nie zabiłem.
Witamy na mecie, Rakieto. Zobaczymy się w okolicach wieży, co?
Ale się udało.
Spadaj, Crane. Ty i twoja wieża możecie mnie pocałować.
Czyli to jeszcze nie koniec. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!